Najpierw jeszcze o kwestii zdrowia i tego, jak ty jako biolog i tak powiem znawca tematyki toksykologii.
Ja po prostu zawsze zwracam uwagę na dietę. Jesteś tym, co jesz. I dlatego po prostu ja jestem, no nie mogę jeść mięsa z natury. I ja nie chorowałam na grypę 30 parę lat, ani się nie zaziębiam. Mam prawnuki i żyję sobie już sama, dlatego że nie mam żadnych obowiązków. Dzieci są już duże, wnuki są już duże. I piszę do Polskiego Tygodnika Zdrowia. A poza tym nie mam co do powiedzenia. Chcę tutaj tylko Państwu przedstawić, jak się zabezpieczyć, bo tak, bajka nie bajka. My się prawdy dowiemy po długim czasie, ale wszystko to być może. Jednakże znalazłam takie sposoby najbardziej proste, które mogłyby pomóc ludziom w ogóle wyzdrowieć, a zachować zdrowie pomimo, że z góry może spadać bar, aluminium i grzybki jakieś i innych jeszcze pełno metali. I tutaj właśnie zaraz powiem to bardzo szybko, ponieważ widzę, że czasu nie ma. Miałam to inaczej przedstawić, ale to przedstawię zupełnie inaczej, bo wszyscy mieli swoje już te.
Będziemy mieli w naszych audycjach więcej czasu na również tę wypowiedź.
No właśnie, a to nie szkodzi. Mam zdjęcie z Chicago, gdzie też są takie chmury tam z tyłu.
Na całym świecie, tak.
I byłam po prostu zbulwersowana, bo myślałam, że oni mają spokój. Ale proszę Państwa, w tych opadach, ja nie sprawdziłam tego, jak wieś niesie, są również grzybki, które powodują olbrzymie podrażnienie dróg oddechowych. I na te grzybki jest jeden sposób. Jeden sposób, który można znaleźć wszędzie, w każdej aptece lub zamówić. To jest następny grzyb, nazywa się reishi. Reishi. I ten grzybek, jak będziecie zażywać w przypadku zaś jakiegoś kaszlu czy coś, to wam po tym przejdzie. Następnie, proszę Państwa, szukam tylko metod, które nie zaszkodzą. Nie podaję Wam takich rzeczy, których nie można kupić. Od 2 lat leczę się olejem budwikowym. Poznałam historię pani doktor Budwig. Ona leczyła z najbardziej ciężkich chorób nowotworowych. No, ale jakim olejem leczyła, to ja nie wiem. W każdym razie ja od 2 lat kupowałam olej lnianym, oczywiście olej lniany, ale ponieważ on był wyciskany tak, żeby jak najwięcej uzyskać z tego produktu, to na końcu z formy cis tworzyła się forma trans, która jest szkodliwa, ona jest zresztą w margarynie. Wobec tego połowę butelki mając z pół litra musiałam wylewać i trzymać w lodówce. Potem szukałam, następny olej znalazłam i zobaczyłam ten Lenvitol, że to też tylko trzeba przechowywać w lodówce. Podobno jest trwalszy. No ale ni stąd, ni zowąd spadł mi W ręce trzeci olej. To jest olej, który wymyślił jeden inżynier i tak go wymyślił, że ten olej w ogóle, proszę Państwa, nie rozkłada się w temperaturze pokojowej przez 3 miesiące, a w lodówce może stać i pół roku i więcej. I w tej chwili nawet zostawiłam, bo napisałam taką pracę, bo kupiłam sobie ten olej i popatrzyłam, że jest wspaniały. I napisałam taką pracę, przełom w leczeniu olejem budwikowym. I ta praca jest tam, jak ktoś jest zainteresowany olejem, to ona jest wydrukowana z tytułową stroną tam w tym.
Jest na wydruku tam, tak.
No i następnie, co bym jeszcze radziła? Radziłabym, proszę Państwa, przede wszystkim wzmacniać swoją odporność. Wówczas ani ten grzybek, ani ten aluminium, ani ten bar wam nie zaszkodzi. Aczkolwiek bar po prostu działa najgorzej na kości i po prostu trzeba się zabezpieczać. Trzeba i usuwa potas. Trzeba kupować potas. I tutaj muszę poradzić. Jest cytrynian potasu najlepszy ze wszystkich potasów, bo nieszkodliwy. I jeszcze jest glukonian potasu. Ten cytrynian trzeba zamówić przez Allegro, bo tak w aptekach nie ma. No więc to jest odnośnie baru. Odnośnie aluminium to nie zgodzę się z tym, że to jest nietoksyczne. To jest bardzo toksyczne i podejrzewam, że ryby, które padły w olbrzymiej ilości, wynikają z zatrucia aluminium, ale jonami aluminium, wodorotlenkami aluminium, bo to aluminium po prostu zostało rzucone z góry i tak podejrzewam, nie mam na to żadnych dowodów. Ale skąd te śnięte ryby, które jak dostaną aluminium, po prostu on hamuje przyswajanie wapnia i w związku z powyższym one się duszą, bo mają bardzo dużo śluzu i duszą się te. No to tyle by było
Właśnie, tak. To są bardzo takie ważne uwagi dotyczące zdrowia, tak, w tym kontekście chemtrails.
To tylko... I teraz jeszcze chciałam powiedzieć, jedzcie dużo cytryn, ponieważ tylko cytryna alkalizuje organizm.
Mhm.
Ja nie choruję, dlatego że ja mam równowagę kwasowo-zasadową zachowaną. Ja nigdy nie choruję. Ja miałam zawał serca po elektryczności i w związku z tym w ostatnim poradniku zdrowia napisałam, i tam jest w Empiku chyba do kupienia, napisałam o środkach zapobiegania promieniowaniu elektromagnetycznemu. Bo po tym właśnie zachorowałam na zawał serca. Nie będę wam opowiadać całej historii, bo już nie ma na to czasu.
Krystyna,
Oddaję komuś innemu.
będziemy tutaj Cię prosić do studia, tam do właśnie firmy Blue na nagranie rozmowy. Teraz właśnie do Krysi i zaraz będziemy do tego chemtrail bardzo precyzyjnie jeszcze wracać. Zobaczcie. Brawo dla doktor Krystyny.
Brzecka, za jej niesamowitą siłę i torebkę ducha i to zdrowie w tych czasach.
Ja, jeżeli pozwolisz, Janusz, to jeszcze nawiążę na moment, ja wiem, że czasu jest mało, ale powiem tak, że w pełni przychylam się do tego, co pani doktor tu mówi. Rzeczywiście naturoterapia ma to do siebie, że nie wywołuje takich skutków ubocznych, jak chemia podawana nam w formie antybiotyków czy innych związków. Ja myślę, ja już tutaj namawiałam Janusza, że kiedyś zrobimy takie sympozjum odnośnie naturoterapii, tego jak zapobiegać, jak leczyć, jak się chronić przed wszelkim złem, jakie mamy z otoczenia. Ja jestem również naturoterapeutką, zbieram zioła od pokoleń, leczę naturalnymi metodami i naprawdę ze skutkami bardzo, bardzo takimi dużymi. Powiem tylko, że moją mamę z nowotworu płuc no też wyleczyłam i właśnie naturalnymi metodami, ale to na inny temat. A propos, bo to będzie też trochę w nawiązaniu do chmur chemicznych, powiem Państwu, że często nie zdajemy sobie sprawy z tego, jakie skutki będą miały rzeczy, które w danym momencie wchodzą do naszego organizmu poprzez różne, poprzez skórę, poprzez drogi oddechowe, drogi pokarmowe. Ja swojego czasu, no było to już sporo lat temu, jak wybuchł Czarnobyl i mówiłam, że ludzie za 20-30 lat będą umierać na białaczki, na raki, tylko że nikt wtedy nie będzie tego już kojarzył z Czarnobylem. Proszę Państwa, połowiczny rozpad strontu, cezu to jest 27-31 lat. Połowiczny. Czyli nie myślcie, że to, co się teraz dzieje, to nie jest skutek z Czarnobylem i z tym, co wchłonęliśmy wówczas. Więc podobnie jest teraz. Nie wiemy, co jest w tych chmurach, czy one rzeczywiście są toksyczne dla nas, czy nie. Ale wolałabym na zimne dmuchać, bo mówię, wiem, co się dzieje po Czarnobylu i nikt tego już z Czarnobylem nie kojarzy. Zalecają nam jedzenie marchewki dzieciom, a marchew najbardziej kumuluje z gleby właśnie te związki strontu, cezu, jodu, to wszystko, co właśnie było wtedy po wybuchu Czarnobylu.
Dziękuję Ci, Beaciu, bardzo. Teraz przejdziemy do tego działu jeszcze praktycznego w wymiarze takim techniczno-fizycznym. Wiele było w Waszych głosach prelegentów, postulatów robienia solidnego monitoringu. Zbierzmy jeszcze raz i przedstawmy, czym dzisiaj zwykli ludzie, nie używając dużych pieniędzy, dysponują, żeby stwierdzić, jakie jest zagrożenie, może i między innymi z tych chmur chemicznych. Nie wyświetlam całego wywiadu ze Stanisławem Szczepaniakiem, natomiast w skrócie powiem. On uświadomił nam, mówi nam to, co zresztą wielu z Was wie, że każdy z nas, a będzie nas to kosztowało około 200 zł, chyba że ktoś ma No, znajomości, bo taka mniej więcej cena jest rynkowa. Każdy z nas może dokonać analizy składu chemicznego swoich własnych włosów, który jest niezwykle miarodajny, jeśli chodzi o nasz, konkretnie nasz organizm, twój, mój, koleżanki i tak dalej. Jeżeli by ktoś z Was znał miejsce, takich miejsc, gdzie oddaje się te, to jest dosłownie, zaraz to pani się zgłasza, miejsc jest dużo, właściwie chyba w większości miast, na pewno są na uczelniach. Tam pani podnosiła rękę, jeżeli w tej sprawie, czy pan, to ja jednak, to kolega chyba Wojtek, jeżeli w sprawie dokładnie tej, o której mówię, żeby nie przedłużać, bo tu mamy mnóstwo konkretów ważnych, to tylko to, jeżeli możesz coś powiedzieć poza mną.
Tak, zrobiłem badanie włosów, badanie pierwiastkowe włosów w roku 2008 w grudniu i w roku
Nieważne.
2010 w grudniu. I zmiany są dość duże. Mam umieszczone na blogu, można sobie poczytać.
A w jednym zdaniu jakie zmiany?
Na przykład miałem plus 175% potasu, a teraz mam minus 85.
Nie wiadomo jeszcze, jakie jest źródło tego. W każdym bądź razie to jest pierwsza wskazówka, praktyczna. Nie odkrycie, bo wiemy o tym, ale żebyśmy sobie uświadamiali, że to jest najbardziej praktyczne pod kątem waszego. Druga sprawa. Mamy potrzebę dowiedzenia się tak naprawdę, co leci z góry. Myśmy odbyli szereg różnych rozmów, między innymi już nie będę ujawniał nazwiska profesora wybitnego, jakby no, znawcy, jednocześnie człowieka, który zawodowo zajmuje się właśnie wszelkimi zanieczyszczeniami powietrza. Między innymi zajmował się kwestią tych eternitowych dachów i tych właśnie, i tak, które wiadomo, jakie ma znaczenie dla zdrowia. Zwrócił uwagę na jedną rzecz. Jest cała masa stacji monitoringu zanieczyszczeń powietrza, zarówno w Polsce, jak i w Europie. To jest wszystko bardzo zunifikowane i systematycznie ustawione. Natomiast te wszystkie, nawet gdybyśmy mieli do nich dostęp, bo to jest teoretycznie możemy mieć dostęp do ludzi, którzy pracują w instytucjach zajmujących się detekcją wszelkich zanieczyszczeń. Są odpowiednie agencje, to wszystko tak naprawdę mamy nawet tutaj w archiwum powyciągane, ale nie sposób tego zreferować sprawozdań z ostatnich kilku lat. Nie ma tam oczywiście nic na temat tych związków, na które my zwracamy uwagę. Natomiast profesor powiedział mi jedną rzecz, mówi do mnie w ten sposób: słuchaj, ja ci to mogę u nas przebadać, jak mi przyniesiesz na takim specjalnym, zaraz pokażemy, na jaki się przynosi różnych specjalnych, profesjonalnych detektorach, że tak powiem, materiałach do detekcji. Tylko postarajcie się o próbki nie z ziemi, ponieważ wiadomo, że tutaj napyla 100 różnych rzeczy z miasta, jak nie samochód, to komin, to wiatr coś przyniesie. Musicie to mieć z góry. Krótko mówiąc, jak te samoloty lecą i zostawiają te smugi, no to przynajmniej te 2 kilometry i tak dalej, czy kilometr, czy dwa, czy im wyżej, tym lepiej, gdyby tam móc, że tak powiem, zebrać próbki powietrza. Zebranie tych próbek powietrza jest kłopotliwe, ponieważ dotarcie do prywatnych samolotów jest trudniejsze, aczkolwiek też takie znajomości mamy. Natomiast mówiłem wam na początku imprezy, że dotarliśmy do naszych kolegów z modelarzy, którzy byli gotowi technicznie i my z próbkami, ze wszystkim. Mówiłem wam, że on, no, powiedzmy, Stchórzyli. Bali się tam zrobić to dla nas, nawet to było za pieniądze, bo przepraszam, gość mi był winny kasę i powiedziałem sobie, handluję ci tą kasę, tylko masz robić jeden oblot, kiedy ci powiem i no trudno, oddaj mi kiedy indziej, nie odpuszczę mu tego za to, <laughs> że się zestchórzył tego małego długu. <laughs> Przepraszam za tą małostkowość. I teraz słuchajcie, i teraz tak, dobra, ale przecież są inni modelarze. Niektórzy z nas są modelarzami, <laughs> aczkolwiek ja niestety nie jestem. I wypuszczenie samolotu na 2 kilometry przy dzisiejszym sprzęcie, który leci i wraca, naprawdę jest dość prostą czynnością jak na modelarza. Może ktoś, jakieś dziecko z waszej rodziny na przykład pasjonuje się i proponuje zatrudnić. I w ten sposób. Teraz to trzeba zastosować. Krzysiu, chciałem, żebyś, jeżeli już mamy model lub też, czy mamy model lub też mamy drugą wersję, czyli balon z helem. Balon z helem, gdyby je napełnić kilka, bo jeden za mało, można je wypuścić na żyłce cienkiej, bo ona naprawdę ma dużą, nawet tam strukturę wytrzyma, nawet na 2-3 km. Jedynym problemem, myśmy tego nie zdążyli zrobić, żeby wam to pokazać, brakowało nam pogody przez tydzień, bo chcieliśmy to robić w realnych warunkach, kiedy nie ma chmur.
Chcieliśmy to właśnie zrobić.
Jedynym ciężarem, który trzeba podnieść przez ten balon, bo balon poleci chochoła bez niczego, to jest ta żyłka. 2-3 km jeszcze nie policzyliśmy, ile to jest tej żyłki, w sensie wagi, prawda, żeby ona później ten balon ci wrócił. Natomiast balon mając na końcu mając no, na górze tam wstążeczkę, cokolwiek, może tam co dać, Krysiu, pokaż.
Już zaraz powiem. Więc wielu prelegentów już tutaj mówiło, żeby po prostu bardzo podchodzić do tego wszystkiego, o czym mówimy, tak, już zaraz wracam.
Albo na samolot, bo to to samo.
Do tego wszystkiego bardzo ostrożnie i z pewną dozą, no, nawet znaków zapytania, po to, żeby jeżeli o czymś mówimy, to żeby starać się mieć jakieś udokumentowane źródła. I to właśnie temu służy to, o czym Janusz mówi, że postanowiliśmy spróbować zbadać to powietrze, ale nie z gleby, bo tutaj mogą być różne opady i chemiczne z miasta, z kominów i tak dalej. Postanowiliśmy gdzieś właśnie w czystym w miarę terenie, nie zamieszkałym, zrobić badania. I teraz tak, mam tutaj sączki, to są bardzo profesjonalne sączki do badań pyłów. Produkuje je firma w Łodzi, ale myślę, że można je gdzieś dostać będzie. I teraz można to zrobić tak, jak Janusz mówił, tak chcieliśmy zrobić dwoma sposobami, za pomocą, przyklejając te sączki do balonu z helu. To są typowe sączki do badania pyłów. Albo, Janusz, pokaż bardzo cię proszę, bo tam będzie też...
Ale to, jeśli chodzi o sącz, to tam będzie aparatura do zasysania powietrza. Ona jest zrobiona na powierzchni ziemi, więc zaraz o tym będziemy mówić. To wygląda troszkę może, jak niektórzy mają kojarzyć z jakąś sytuacją religijną. Proszę tego nie robić w ten sposób.
Aczkolwiek symbolika tej sytuacji też może być dobrze odczytana.
Przekażcie sobie znak pokoju, tak?
Ja, nie, no, w czasie mszy idziemy do komunii, to bardzo podobnie wygląda. Ale coś jest na rzeczy, bo może tu jest zezwolenie, no żartuję troszeczkę. Słuchajcie, pierwsza sprawa, to na pewno kosztuje grosze. Krysia, to nie jest tajemnica, gdzie to produkują. Bardzo cię proszę, ja wiem, że to zdobyliśmy z różnych dziwnych miejsc, ale to nie ujawniamy skąd.
Już powiem, już, moment. Instytut Włókiennictwa Łódź, ulica Brzezińska 5/15. To jest producent sączków.
My nie wiemy, czy oni to sprzedają pierwszemu lepszemu, który zapłaci, czy też trzeba się, że tak powiem, jakimiś referencjami wykazać na papierze, że się jest z jakiejś instytucji odpowiedniej. Nie wiemy tego, nie mieliśmy czasu sprawdzić, ale informujemy was. Jest nazwa instytucji, jest, że tak powiem, ten plasterek, który w mojej ocenie jest banalną rzeczą, którą każdy z nas, podejrzewam, będzie umiał sobie zrobić sam. Nie mieliśmy jeszcze czasu dojść do tego. Rodzaj materiału podejrzewam, że masowo do kupienia, jakaś forma napylenia, aczkolwiek, żeby nie przesadzać, może to jest bardzo profesjonalnie coś zrobione, żeby ten pył tam się rzeczywiście zabierał. Nie oceniam tego tak <laughs> nieładnie, jak tak zacząłem, ale może się okazać, że to jest bardzo proste. W związku z tym musimy się dowiedzieć, z czego to jest zrobione i w jaki sposób tutaj zostało coś napylone, żeby to powietrze się siadało. Profesor, o którym mówię, tutaj Krysia również rozmawiała z fachowcami z innych już miejsc, mówią wyraźnie, że wszelkie zasysanie powietrza, jakie potrzebujecie zrobić, czy na ziemi, bo ciągle jest aktualne, że trzeba to robić, czy też z powietrza, powinno mieć mechanizm, że tak powiem, właśnie zassania. Jedno z urządzeń, które widziałem tutaj niedawno, prawda, Krysia zrobiła zdjęcia temu urządzeniu, aspirator do pyłów, tak zwane małe.
Tak, to jest właśnie,
Bardzo proszę, Tomku. Proszę, Krysia będzie referowała.
to jest respirator AS50 do pyłów i właśnie przerzucaj zdjęcia, bo tu nie ma co, o właśnie, aspirator filtracyjny.
Dane są ważne, żeby...
On zasysa po prostu za pomocą takiej nakrętki wkłada się tutaj ten sączek, ustawia się odpowiednio ciśnienie, włącza się i on po prostu zasysa powietrze zwiększoną siłą na ten właśnie sączek.
Cofnij, dobra?
I w ten sposób zbiera się pyły.
U profesora widziałem inny, mniejszy, taki bardziej gruby właśnie, mający około centymetra średnicy krążek, nieco grubszy, który dokładnie służy do tych samych celów. Koniec końców, kiedy zapytałem go, skąd oni to biorą, to powiedzieli, że oni to biorą z sanepidu. Tak mi powiedział ten mój znajomy profesor.
Ale Instytuty Medycyny Pracy, Państwowy Zakład Higieny i myślę, że przy większych zakładach przemysłowych, laboratoria przemysłowe robią to, więc mają na pewno tego typu sączki i aparaturę.
Mhm. Wracając do kwestii właśnie tego całego wciągania powietrza, to jest niewątpliwie aparatura, po pierwsze, no ona jest stara, ale droga, unikatowa, ciężka, ma wejście na akurat do samochodu tam, gdzie zapalniczka. Natomiast chciałbym wam podpowiedzieć, aczkolwiek będziemy się konsultować z fachowcami, bo skoro tego nie mamy, to pytanie proste, czy by można było zastąpić tego typu urządzenie tutaj widzicie, powszechnie dostępne jest, prawie każdy ma, no ja niestety nie mam, ale to można jednak zdobyć, prawie każdy z was ma odkurzacz samochodowy.
Nieduży, poręczny i bo w terenie właśnie zasilanie akumulatorowe. W związku z tym, gdyby taki odkurzacz, który no nie jest gdzieś tam przeholowany, ale pamiętajcie, że on mając tą tubę na początku, robiąc odpowiedni, tutaj tak jak tutaj mamy, bo tutaj Krysia pokazaliśmy tylko, że tak powiem, element, a tutaj to jest zamykane w takim obręczy odpowiedniej, prawda, żeby to nie wywiało, więc gdy się znajdzie na końcu tego, prawda, tej rury od tego odpowiednią nakrętkę, tak żeby zamknąć, żeby to nie rozrywało, mamy praktycznie rzecz biorąc to, co trzeba. Ja tutaj mam taką obsesję, jak wiecie, robię od 10 lat tutaj z przyjaciółmi Forum Niekonwencjonalnych Wynalazków, Pomysłów, Konstrukcji. Mamy wbudowane, że tak powiem, w tym środowisku szukanie rozwiązań, żeby coś obejść. Jak nie można tak, to trzeba od tyłu, prawda? W związku z tym uważam, że zastosowanie na przykład odkurzacza samochodowego może być genialnym, prostym rozwiązaniem. Pamiętajcie też, że wszystko, co się dzieje w obecnej technice, polega na tym, żeby skomplikować, zrobić partycję na tej zasadzie, żeby ludzie po prostu nie wiedzieli, że to samo może gdzie indziej. Przepraszam za małą dygresję. Odkryłem to do 2 dni temu, ponieważ robimy teraz to studio w Bluelu i potrzebujemy tanio gdzieś zdobyć, a kamery, nie kamery. W którymś momencie patrzę, o cholewka, przecież aparat fotograficzny, przecież on ma opcję taką, że włączysz, prawda, i widzisz, świetna rozdzielczość, aparat kosztuje powiedzmy 300-400 500, ale super fajna sprawa i super rozdzielczość, USB, kabel do komputera i oglądamy sobie super kamera de facto, zamiast normalnej kamery czy kamery tej internetowej. O co się okazuje? Przewód USB jest taki sam, tylko strumień danych, który płynie z aparatu fotograficznego, z wyjątkiem lustrzanek, które są już po 2-3 tysiące, 4 tysiące, jest tak ustawiony, że nie ma streamu, to znaczy nie idzie live. Możesz zgrać dane z aparatu, bo zgrywacie to do komputera i jest w porządku, ale nie możecie tego aparatu zastosować tak tu kamera, żeby on wam przekazywał live na przykład do tego. Prosta, o co chodzi? No o to po prostu, żeby ludzie nie skapowali się, zamiast kupować kamerki internetowe, to po prostu kupili, każdy ma aparat, postawiłby sobie aparat na stojaczku, miałby kamerkę internetową. A tak po prostu bazując na naszej niewiedzy, specjalnie zrobiono, że tak powiem, w mojej ocenie taką transmisję danych przez USB, żeby nie można było robić live, czyli to, żeby to nie mogła być jednocześnie kamerka internetowa. I tak jest ze wszystkim, czego byście nie dotknęli we współczesnej technologii. Także jeszcze raz powtarzam, zwykły odkurzacz samochodowy może być nie gorszym urządzeniem niż to, które widzicie, ale to jest do sprawdzenia. Jeszcze jedno urządzenie, które dzięki Krysi namierzyliśmy, pojechaliśmy razem do Krysiu, to jest teraz to, przepraszam, to tak. Krysiu, powiedz mi, jak się nazywa ten sklep specjalistyczny we Wrocławiu? Ja tam byłem kilka razy.
To jest sklep chemiczny naprzeciw Politechniki i tam sprzedają takie lejki.
Pokazujemy tutaj na ekranie, zobacz.
Lejki, o właśnie. Tutaj lejek ma otwór, napełnia się to wodą i potem wodę się wypuszcza, a i u góry się otwiera ten kranik.
Czyli krótko mówiąc, chodzi o to, że woda wlana tutaj, tutaj otworzony kurek powoduje, że woda opadając tworzy podciśnienie, zgadza się? Zasysa po prostu powietrze. Kiedy się kończy proces opadania wody, zakręcamy na górze, zamykamy powietrze. Tak mam to rozumieć?
To nakładałam nieraz po zatruciach było W kotłach parowych i gdzie indziej okazało się, że w mieszkaniu, w którym nie ma żadnego tlenku węgla, bo nie ma ani niczego w ogóle, co by to tlenek węgla przechodził przez ścianę i zbadane powietrze tam właśnie miało tlenek węgla. Człowiek się zatruł na śmierć, a w ogóle nie było nigdzie źródła, tylko przechodził tlenek przez powietrze.
Tak, to już takie dygresje.
Tak.
Natomiast chciałbym, żebyście znali cenę tych urządzeń. Tutaj jest wersja, tam chyba są 2-3 zdjęcia, Tomek, na tym folderze. Jedno jest 250, drugi jest chyba 1000 mililitrów. Cena jest zróżnicowana między, o ile pamiętam, 70-80 zł, a 130 czy 120. No, więc tutaj ta mniejsza, większa biureta, nazywa się to biureta.
Trzeba zamówić.
Zamówić na stronie internetowej, która tutaj zresztą, no ja ją oczywiście gdzieś tam mam w głowie, teraz może sobie nie przypomnę. Słuchajcie, raz kupiony w miejscach, których gdzieś na odludziu, gdzie rzeczywiście nie ma innych oparów, stosowanie tego typu. Profesor powiedział mi jeszcze jedną ważną rzecz, jeśli chodzi o detekcję. Mówi, wiesz co jest najlepszym materiałem do zbierania wszelkich zanieczyszczeń? Śnieg. Świeży śnieg, który leżąc odleży ileś tam dni, jeżeli chcesz po takim oprysku, który widzisz, że jest zrobiony przez samoloty, a jest też gdzieś za miastem, po prostu minie kilka godzin, wieczorem spokojnie możesz zebrać. No i potem to oczywiście kwestia, ten śnieg stopi się w wodę, ale woda to będzie miała zanieczyszczenia i żeby z wody to wyciągnąć, to są procedury znane i tak dalej. I gdzie badać pod mikroskopem? No tutaj musimy uruchomić swoje prywatne znajomości. Na uczelniach, w sanepidach, czasami, no.
Ja się zastanawiałam, można by zagęścić i badać na pręciku platynowym, bo to promieniuje, to znaczy w ogniu ma kolor zielony.
Pozwól, że pręcik platynowy jeszcze w tym momencie, jakby przerywając po to, żebyśmy wszyscy jeszcze usłyszeli kolejną metodą detekcji prostą, dostępną, nie aż tak strasznie drogą, aczkolwiek ten drucik platynowy, kiedy zapytaliśmy w tym sklepie tutaj we Wrocławiu, no to, no ale metr kosztował 3000 zł. Z tym, że wystarczyłoby kilka centymetrów, żeby taki profesjonalny pręcik właśnie mieć platynowy do detekcji. Tylko wyjaśnij najprościej jak można, bo tu nie wszyscy są biologami czy chemikami, jak się ma to stosować, ten pręcik i co on wykazuje.
Jak ja jeszcze studiowałam w liceum chemicznym, wkładam do wody pręcik, dawałam nad gaz i od razu było zielone zabarwienie. Jeżeli był o czym to świadczyło, że tam był bar.
A o czym to świadczyło?
A jak było czerwone, to tam był stron. No i tak po prostu bardzo prosta analiza, 2 minuty nie trwa.
Więc widzicie, ile jest dostępnych, wcale nie strasznie drogich narzędzi, żeby we własnym zakresie zdobywać wiedzę, którą nam władze w żaden sposób udzielić nie chcą i długo raczej nie będą chciały udzielić.
Bardzo wiele posunięć wymienił w swoim wystąpieniu na początku Krzysztof Kolecki z kolegą. Rzeczywiście tam były między innymi kwestie już osobistych kontaktów z różnymi pilotami, z kontrolami lotów, z fachowcami od tego, od tamtego, bo rzeczywiście zastanawiające jest pełne milczenie tych ludzi. To jest tak, jakby oni sobie nie zdawali sprawy z tego, o co w tym wszystkim chodzi. I to jest niewątpliwie też jeden z argumentów sceptyków, prawda, że to nie jest żadna sprawa, bo skoro praktycznie przecieków nie ma, nawet z tych dolnych szczebli, drabiny, że tak powiem, zawodowej, to może nic nie ma na rzeczy.
A propos pilotów, bo ja właśnie miałam wywiad z jednym pilotem.
A na ten temat?
Tak.
Bardzo proszę.
Pytam się go, czy te samoloty, które latają, to wiecie, że latają. No żaden samolot bez kontroli nie może wylecieć. A co ty widzisz? A tam są smugi kondensacyjne. Absolutnie pan pułkownik nie mógł uwierzyć, że może być co innego.
No ale to wiecie, jak jest im wyżej. Nie chciałbym tutaj nikogo obrażać z tytułami naukowymi, bo do tytułu doktora.